Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. W końcu otworzyli Grzegorzewice. Jestem wraz z Meisenem i z Wojtkiem.
Ja już wpadłem do wody.
Dobra, wędki mam już rozłożone. Tutaj lecę.
Daniel,
Ogólnie wszystkie wędki to jest metoda.
masz jakiegoś robala na plecach w ogóle ci chodzi.
Strąć mi.
Kurczę, ale wielki.
Dzięki.
To jest...
Dobra, ja już tu z chłopakami zarzuciłem wędki. Ogólnie wszystko na szybko zrobiłem, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Z tego co widzę, jest tutaj trochę ludzi. Zabrakło nam wózków, musieliśmy przyjechać taczką.
Patrz.
A ja jestem rozstawiony, czekamy na rybę. U Wojtka będziecie mieli odcinek z jego rybami, bo teraz ja pokazuję swoje, on pokazuje swoje.
Jeśli jakieś złapę.
Więc koniecznie wbijajcie do niego na kanał oraz do Meisena, bo na 500 subskrypcji nagrywa odcinek, a już mało mu brakuje, więc subskrybujcie jego kanał, żeby go dobić, żeby musiał nagrać ten odcinek. Tak wygląda nasze całe stanowisko. Jesteśmy jak na razie na 5 wędek, ale jeszcze Wojtek jedną rozkłada, jeszcze Meisen ma jedną i mamy dwa spinningi, plus ja mam jeszcze spławik, także dzisiaj musimy coś złapać. Naprawdę czekam na tego karpia wielkiego. Jestem już na drugiej komercji i dzisiaj musi się udać nam tego karpia złapać. No Meisen, no musi się udać.
No musi, musi.
No musi.
Przynęta.
Przynęta.
Moja.
Twoja. Patrzcie na to.
Najlepsza przynęta. Idzie?
Tak, idzie.
Chyba nagrywam. Zwijamy.
Nie, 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 czekaj.
Oj, widzowie.
Oj.
Powiem wam, widzowie, że ja miałem branie na spławik na chrząszcza, mówię wam.
Ale nie, dobra, jednak to jest coś małego.
To jest pewnie leszcz. Daniel.
Tak, przynieś podbierak.
Ja już idę.
No nie, tylko nie leszcz.
Widzowie, jest pierwsza ryba dzisiaj.
Jaki leszcz, Boże.
Leszczyk albo karaś.
Leszczyk.
Ale mocno walczył.
Ale walczył, no, fajnie.
A taki malutki. A ile ziarenek miałeś na haczyku?
Jedno, na gumce.
A, na gumkę.
Dobra, daj. Mamy rybę. Widzowie, jest pierwsza ryba. Taka rybka.
Meisen, a nawet chrząszcza nie masz na haczyku.
Co ty gadasz?
No patrz.
Jak nie mam chrząszcza? A mam brudną buzię, widzowie.
No, bardzo brudno.
Spójrzcie na to. Myjcie ząbki, widzowie.
Jak ja ci założę tutaj.
Ależ rybka fajna. Dobra, wypuszczam ją do wody i lecimy po te karpie.
Dobra, jest super. Już mamy jedną rybę. Wojtek, co tam robisz?
No zestaw normalny, nic nie robię.
Nic nie robi. Meisen tam do zatoczki poszedł i łowi sobie na spławiczek. Ja tutaj mam spławik też zarzucony i czekamy jeszcze na jakiekolwiek brania. Dwie wędki są na kukurydzę, jedna jest na kulkę proteinową wanilia. A Wojtek, z tego co widzę, na dwie wędki, jak na razie.
No ale później się trzecią dołoży.
Idzie.
Okay. Tak.
Znowu leszczyk.
Idzie ryba. Kolejna ryba, pewnie też leszcz. Bo jakoś nie walczy mocno. Chyba leszcze mi weszły w zanętę.
Skuteczna przynęta tutaj.
O, teraz zaczęło walczyć.
No leszczyk na 100%.
No.
Tak, ale fajnie. Dobra. Waleczny. Oj, bardzo waleczny. Ty pa! Odhaczacz był w tym podbieraku. <laughs> Ej, ale ładny. Większy od tamtego. Ale ryba. Coś takiego. Cały w śluzie teraz jestem. Chodź, wypuszczamy rybę. I teraz wypuszczamy rybkę. O, dobra, jest super.
Elegancko.
Tak wyglądają moje zestawy na metodę. Mam dwa takie. Kukurydza jest na gumce. Tego nie widać, ale jest na gumce. Jest tak obłożona peletem. I takie zestawy lecą do wody. I te leszczyki właśnie na to biorą. Ogólnie ludzie, jest taka akcja, że od 11 czerwca do 14 są otwarte Grzegorzewice. I dzisiaj właśnie jest 11 czerwca, więc stwierdziliśmy z chłopakami, że sobie tutaj przyjedziemy połowić. Naprawdę liczę na karpia jakiegoś, ewentualnie amura. Na nic innego w sumie się nie nastawiam. Leszcze już dwa weszły w zanętę. Mam nadzieję, że karpia jakiegoś też się uda nam tutaj wyciągnąć. Dla tych, co piszą kiedy spinning, spokojnie, spinning będzie już niedługo. Jak na razie chcę trochę połowić na grunty i później już zaczniemy z powrotem na nowo ze spinningiem. A dzisiaj wypoczynek nad wodą i czekamy na jakieś fajne rybki. Tutaj jest spławik, dwie wędki na kukurydzę i jedna na kulki proteinowe. W sumie na jedną kulkę proteinową. Wanilia.
Takie kulki zadipowane. Sam je robiłem podczas kwarantanny, gdy mi się nudziło, to robiłem kulki proteinowe oraz bity. Co do bitów zapraszam na mój drugi kanał. Link oczywiście w opisie oraz w karcie. Głównie tam są tylko bity, ale może kogoś to interesuje, więc tam zapraszam. Wojtek miał branie. I tak czekamy. Meisenek sobie poszedł, łowi na spławik. A tu dookoła wszędzie, nie wiem czy to widać, ale jest naprawdę masa, masa, masa łabędzi.
Idzie.
Idzie coś, siedzi.
Kurde, no to co się dzieje z tymi moimi rybkami?
Żeby to leszcz nie był, kurde bele.
Na kukurydzę cały czas?
Ale walczy, tak. Może to nie będzie leszcz.
Elegancko.
Ale ciągnie, ty, widzisz to, co ja?
Nie.
Ty, popląta mi żyłki chyba, chłop.
Zrywamy, znaczy ściągamy?
Zrywamy?
<laughs>
Na kukurydzę?
Ty, gdzie to jest? Ty, to jest tu! Jakim cudem to
Zobacz, co się dzieje. I co to jest?
O, coś mocniejsze.
Karpik? Karpik.
Nie, karaś, jaki
Karaś.
Karaś, ale spory.
wywalony.
Czekaj, bo tu jest tak, spinning. Ale ja sobie chyba przerzuciłem wędki. <laughs> Fajnie, fajnie. No nie no, chodź tu.
Karasek spory. Oj, ochlapał nas.
Ale mi pochlapał.
Wojtek, rozplątuj mój spławik.
Mogę ci, nie wiem, coś zapłaciłem.
Patrzcie, ładny. Ja ci dam za darmo, patrz.
No dobra, jak chcesz.
Ładny, ładny.
Bo nie, tutaj są takie małe rybki tylko.
Dobra, wypuszczamy.
A już odhaczony.
No taki karaś.
Czekaj, czekaj. Ujęcie. Piękna ryba. Nara.
<laughs> Dobra, wypuszczamy ją. Nawet nie będę jej ważył. No to karaś. Dobra, super.
Elegancko. Sio.
Trochę rybek już jest, także przerwa na jedzenie. Jest godzina 12:30. Jak na razie brania ustały. Jest naprawdę masa ludzi. Ja tutaj łowię sobie, zrobiłem fiderka na ten staw. Jednego zarzuciłem. Tutaj mam trzy wędki, Wojtek ma dwie i teraz sobie zrobił spławik i z Meisenem będą tam w tamtym rogu łowić. Meisonowi się tam fajna ryba szczepiła, a ja dalej próbuję tutaj na te fiderki, na metody. Może też sobie zaraz zrobię na spławik i będę z nimi próbował, jeżeli nic się nie będzie działo.
O stary, o stary, co teraz?
O, chyba tą wziąłem. To.
Ano, rusza się.
Albo i nie.
Zacinać tamtą?
Poczekaj chwilę. Możliwe, że są dwie w jednym. Bardzo możliwe. Coś małego siedzi.
Ja nie wiem, a na kukurydzę też?
Tak.
Podbierz go. A ja zacinam tą wędkę.
Idzie coś?
Tak.
Co?
Nice.
<laughs> Tablet.
Ten haczyk ci na maseczce położyłem.
Czekaj, bo ja tą rybę muszę...
Do wody.
No.
Bo to leszczyk to zaraz by padł.
Zaraz zdechnie. Jak ten.
A to walczy chociaż to drugie?
To chyba też jest leszcz.
Nie, tylko nie to. Też leszcz?
Tak. Same leszcze. I tą kukurydzę. Ojej. <laughs>
<laughs>
No to mamy dwa leszczyki. Idealnie się dobrały. No. Tak, tak, tak. Dobra, mamy dwa leszczyki.
Eleganckie.
Wypuszczamy je do wody tutaj. O, pokrzywa. Dobra, poszły.
Jest wędkarz, proszę państwa.
Dobra, podniesie go.
Daj mi podbierak. Jestem z, uwaga, okoniem.
A na co? Na kukurydzę?
Na kukurydzę.
No nie wierzę, co się tu dzieje.
O stary.
Ojejku, to będzie ciężkie.
Podnieś go.
Nie, bo on jest lekko zahaczony. Oj.
O spory taki.
Godzina 15, w końcu ryba.
<laughs>
Fajny, fajny. O tak. Coś takiego. Waleczny drapieżnik, patrzcie. Złowiłem na tamtym stawie, wypuszczę do tego.
To nielegalne.
Się nie dowie. Tu? Dobra, łowimy dalej.
Ale dobra, wracam do gry.
Godzina 17. Wojtek w końcu z rybką się melduje.
Poproszę.
A co złowił? Zobaczcie u niego na filmie. Link w opisie. Dobra, my się już zwijamy niestety. Jak widzieliście, troszkę tylko udało się rybek złapać. Jest już godzina koło 20. My już się zawijamy do domu. No, myślałem, że będzie lepiej. Myślałem, że będzie jakiś karp chociażby, albo jakiś amur. Ale niestety, jak zwykle z tej komercji były tylko leszcze.
Duże ryby zostały złowione na grilla, nie ma już ich.
Tak. Zapraszam na kanał do Meisena.
Oj tak.
Częste streamy, bywam na nich, także Koniecznie wbijajcie.
Kurde, jak to się ślizga.
I u Wojtka najprawdopodobniej będzie film, także też wbijajcie link oczywiście w opisie oraz do kanału w karcie. Z Wojtkiem dosłownie przeszliśmy cały ten staw na spinning. Niestety nie udało nam się nic złapać. Na pewno tutaj jeszcze przyjedziemy, jak na razie. Co ja miałem powiedzieć? Dobra, na pewno tu jeszcze przyjedziemy w tym sezonie. Mam nadzieję, że jakoś niedługo. A już niedługo myślę, że trzeba wybrać się na jakiś spinning, bo dawno nie było.
Oj tak,
Tak?
nie.
Nie.
Nie?
Nie.
Nie.
Znaczy, co?
Dobra, a więc ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się i do następnego.